Radio Wycieczkowe FM. Czas na wiadomości.
Nowa fala zachorowań na ebolę w Kongu. W piątek na konferencji w siedzibie Światowej Organizacji Zdrowia, poświęconej walce z rozprzestrzenianiem się chorób w krajach Afryki, przedstawiciel Czerwonego Krzyża Emanuele Capobianco oświadczył, że bardziej niż kiedykolwiek wcześniej jest zaniepokojony rozprzestrzenianiem się wirusa eboli w Kongu w kontekście coraz większej ilości zachorowań. Ewa z Iwony.
NATO zwiększy swoją aktywność na Morzu Czarnym. Pakiet środków służących wzmocnieniu obecności sojuszu na Morzu Czarnym doprowadzi do jeszcze większej aktywności bloku w regionie, oświadczyła w rozmowie z włoską agencją informacyjną Agenzia Nova zastępca sekretarza generalnego NATO Rose Gottemoeller. Jacek z Iwony.
Radio Wycieczkowe FM. Pogoda. Synoptycy zapowiadają kolejny chłodny dzień na Pomorzu. Temperatura w granicach 4-5 stop. Stop. C. W dzień zachmurzenie całkowite z rozpogodzeniami na północnym wschodzie i miejscami na wschodzie kraju. Niewykluczone opady deszczu, początkowo deszczu ze śniegiem, na Kujawach i Pomorzu, a także wysoko w górach opady śniegu. Temperatura maksymalna od 4 stopnie Celsjusza, 5 stopni Celsjusza nad morzem, około 3 stopnie Celsjusza w rejonach podgórskich do 9 stopni Celsjusza na Dolnym Śląsku i Lubelszczyźnie. Wiatr umiarkowany, nad morzem i w górach porywisty, północno-wschodni. Radio
Wycieczkowe FM.